Wika, za każdy skok dostaniesz jeden złoty. Taka super, podoba się, nie?
Super.
Od momentu wejścia na trampolinę nie możesz z niej zejść, to znaczy możesz sobie robić przerwy, ale wszystko musi się dziać tutaj, nie możesz po prostu z niej zejść. trzy, dwa, jeden, bum! I pierwszy skok Wika, czas start! No i tak się teraz będziemy bawić. Jestem ciekaw, ile ona tak będzie skakać. <laughs> Wika, ile już masz?
sto dwadzieścia chyba pięć, ale kolka mnie złapała.
To rozumiem, że po tych trzech minutach już odpadasz. Już jest...
Nie.
Już nie?
Poczekam, aż kolka przejdzie.
A pamiętaj, że każde wyjście do toalety odpadasz. Każde wyjście po jedzenie odpadasz.
A woda?
Odpadasz.
Ale jak tyle skaczę, to ja muszę się nawadniać.
Trzeba było sobie wziąć, baby, no nie mogę być taki.
Nie powiedziałeś, że mam sobie coś wziąć.
Ah. Jak myślisz, Wiktoria, jak wiele skoków uda ci się dzisiaj zrobić i ile zarobisz przy tym?
Idę po dziesięć tysięcy.
Idziesz po dziesięć tysięcy skoków, no tak, oczywiście.
A realnie tysiąc.
Realnie tysiąc myślisz?
Chciałabym.
A więc zgadnijcie w komentarzu, jak myślicie, ile Wiktoria dzisiaj będzie w stanie skoczyć, ile zarobi przy okazji, także oglądajcie do końca i zobaczymy, kto z was miał rację i czy się pokryło to z rzeczywistością, czy też nie, Wika. Zobaczymy, ja sam jestem naprawdę ciekaw.
Obstawiajcie dużo.
<laughs> Wika, słyszałem, że chcesz wstać, czy to prawda?
<laughs> Tak.
Tak, na pewno?
Chcę się napić również.
A ty mała cwaniara, no dobra. To co, lecisz dalej? I raz, i dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. Ile już masz, Wika?
sto trzydzieści trzy.
Wow, a ja mam wrażenie, że ty cały dzień spędzisz, naprawdę. Odnoszę wrażenie, że ten tysiak będzie łatwiejszy niż się wydaje. Ile już masz?
sto osiemdziesiąt.
O Jezu, to są najszybsze pieniądze chyba w historii tego kanału.
Już zarobiłam dwieście.
Już zarobiłaś dwieście złotych, Wika, ależ ty lecisz. A dopiero ile trwa challenge? Paręnaście minut.
dziesięć. Oj, znowu mi kolka bierze.
O, to może usiądź.
Jak ja będę tak trzy minuty skakać, a potem trzy.
Kochanie, <laughs> usiądź, usiądź sobie i się niczym nie przejmuj. No dobra, już usiadaj, już, już wystarczy, Wika. No nie no, bez przesady.
Nie.
Przy trzystu robisz przerwę? O mój Boże.
Tak, mi już tak boli brzuch. Chyba nie dotrwam.
A, no to ładnie. Już zmęczona, już nie daje rady. Wika, ale trzysta już jest.
Nie, nie. Daję radę, ale kolka mnie bierze.
Wika, słuchajcie, może dzisiaj coś wygrać, ale również i wy możecie coś wygrać w maju, ponieważ robimy dla was akcję, że każdy widz tego kanału, każdy, kto subskrybuje kanał, ma szansę dostać od nas wymarzony prezent, co tylko tak naprawdę chce. A jedyne, co trzeba zrobić, to tylko subskrybować kanał, słuchajcie, i śledzić na bieżąco filmy, ponieważ w jednym z nich poprosimy was, abyście w komentarzu napisali, co konkretnie byście chcieli, dlatego nie piszcie pod tym, ale być może już niedługo to się stanie, więc... Wow, i Wiktoria wstała! No niemożliwe, siedziałaś chyba trzysta skoków za tobą, a to oznacza, że...
Aż do kolejnej kolki. Że czas na jedzenie.
Jak to na jedzenie?
No już się zrobiłam kolkę.
Ale super, ja widzę, że szybko, ty, szybko ci poszło. Bo dwadzieścia dwie minuty minęło, więc...
Au.
Wow, abym cię teraz rzucił, a może by się liczyło.
To nie liczyłoby się.
Skaczesz czy zamawiasz jedzenie, bo ja już nie wiem.
Ja skoczę, a ty zamów jedzenie.
Ale to się ja się tak nie bawię.
Dlaczego nie?
Nie, nie, nie.
Jesteś gospodarzem.
Poza tym chyba, że jak się... Chyba, że im szybciej przyjdzie, tym szybciej skończysz. Ale jestem ciekaw, ile ci się dzisiaj uda, naprawdę. Może do jutra, może do pojutra będziesz tak skakać. To może być nie...
Tu spa
Aż do pierwszej wizyty w toalecie albo czegokolwiek innego.
No właśnie, ale jestem głodna, więc fajnie byłoby coś zamówić.
<laughs> Nie wierzę w ten challenge.
Znowu kolka, co jest? Ja widzę, że tak co sto.
Co sto kolka, właśnie.
Super!
Ile, Wiktoria, już masz? Uwaga!
Czekaj, zaraz ci powiem. czterysta trzydzieści.
To oznacza czas na przerwę. Myślę, że ten tysiąc to będzie ciężki jednak, jak tak będziesz robiła przerwy dwudziestominutowe po każdych dwóch minutek skakania.
To sto.
Ale to wcale nie jest...
No ale to nie moja wina.
Ale to wcale nie jest takie łatwe skakanie, okazuje się. czterysta dziewięćdziesiąt sześć, siedem, osiem, dziewięć, pięćset złotych już!
osiem, dziewięć, pięćset!
Na co to wydać? Co ty z tym zrobisz?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
Bo nie musisz wydawać.
Nie muszę wydawać właśnie.
Nie, oczywiście, że nie. Ale ci włosy całe skaczą, masakra.
Dlatego mam kucyka.
Ja myślę, że powinieneś już pójść do toalety, odpocząć, zaraz ci jeszcze jedzenie przyjdzie. Uuu.
Znowu! Ja chyba się nie nadaję do tego skakania.
Kolka? Chyba nie, chyba to powinien być moment... Nie żeby się położyć, tylko żeby po prostu wstać i wyjść.
Nie! Będę małymi kroczkami to robić.
No twoje skoki.
O, ja wiem, na co wydam. Jak się to wszystko skończy, to na trenera personalnego.
O proszę, to w końcu nie będzie kolek taki, chociaż nie wiadomo.
Ja nie wiem, skąd to się bierze.
Ja też nie. Takie.
Ale ja wiem, że jestem głodna. A jak jestem głodna, to jestem marudna.
A jak jesteś marudna, to znaczy, że możesz wyjść.
Nie.
Ale jakbyś dała tutaj nogę na zewnątrz, to odpadasz tak samo. Pamiętaj o tym.
Ale na podłogę.
Mhm, na podłogę.
Bo tak to mówię.
Tak, no tak możesz. Krążą plotki, Wika, że wstajesz.
A od kogo tak usłyszałeś?
A od ciebie. <laughs> To może nie plotki. Wstawaj i Wika, działaj, bo tak siedzisz jak kula i nic nie robisz.
I zarabiam.
I zarabiasz. Ile już masz? Pochwal się.
Dużo. pięćset dwadzieścia jeden.
pięćset dwadzieścia dwa, trzy, cztery, pięć. Być może ten licznik nie zawsze tutaj będzie taki dokładny, ale wiecie jak to jest. Generalnie tutaj jest wszystko na bieżąco.
Chciałabym tak zarabiać na życie.
No właśnie to robisz, nie wiem czy wiesz.
Ale tak cały czas.
<laughs> No za co za dużo, to niezdrowo.
sześćset!
sześćset, jej, jej, cieszmy się, super!
Sześć.
Ale dobrze, ja ci kibicuję jak najbardziej, pamiętaj Wika, że mimo wszystko masz moje wsparcie, jakby inaczej. Chcę, żebyś zarobiła jej sto tysięcy.
Tak?
Nie. Ale w tym momencie zaczyna się pewien problem, bo już za chwilę coś do nas przyjdzie. I będziemy potrzebowali waszego wsparcia z tym wątkiem robimy, bo to wyjdzie złe, jeżeli to się stanie tak jak ja myślę, ale będzie jeszcze gorzej, jeżeli stanie się tak jak Wiktoria myśli i nie wiem w ogóle co z tym zrobimy. I teraz pytanie, słuchajcie, co z tym robimy, bo przyszło jedzenie dla Wiktorii, które jej zamówiłem, ale zapomniałem o zasadzie, że ja w sumie ona nie może wychodzić po jedzenie, więc jeżeli zrobiłbym czyn zła, coś najgorszego na świecie i po prostu jej to położył tutaj.
Nie możesz tak robić!
Ojejku, Wikcia. No i co w tym wypadku robimy? Czy jej dać, czy...
No i wzięłam już, a zabrałeś mi bezczelnie z rąk.
No, właśnie nie wiem, czy jej to powinienem dać, czy nie, bo ja w sumie ja jej to zamówiłem teraz. Powiedziałem, że woda jest tylko wyjątkiem, więc po prostu może zejdź.
Nie, powiedziałeś, że ja nie mogę wychodzić.
Ale powiedziałem, że woda... No, no dobrze, wodę ci będę mógł przynieść, to jest jeden wyjątek, niech będzie, okej?
Może się odwodnię.
No. Ty się czepiasz szczegółów chyba.
Ty się czepiasz szczegółów.
<laughs> Dajcie znać w komentarzu, czy powinniśmy jej to zaliczyć, czy też nie, no bo w sumie mam problem. Czy jej dać, czy też nie. Tylko dlatego, że jesteś spoko całkiem.
Dzięki.
Masz. To rozumiem, że kolejna przerwa w skakaniu. Wbiłaś siedemset zadowolona, jeszcze kanapkę dostaję. Co to za challenge w ogóle? Wiktoria, ty nie powinnaś nawet przestawać móc skakać. Zauważyłem, że tym najbardziej poszkodowanym to jestem ja. Muszę siedzieć, czekać, pilnować, patrzeć i obserwować, jak jesz.
Ale dostałeś kawałek jedzonka.
No gryza. No ale dobra, najlepsze to niż nic.
To ja tu jestem głodna.
Wiktoria postanowiła wrócić do swojej roboty i...
Bo jestem już najedzona, mogę śmiało skakać. Chyba kolka mi przeszła.
Skakaj za jednym razem, dawaj do tysiąca i potem kończysz.
No, aż do kolki.
Aż do, aż do, nie, po prostu dawaj, skacz, jestem ciekaw, jak będziesz długo w stanie tak skakać.
No, aż do kolki.
Obstawiam, zakładam się, że nie jesteś w stanie do dziewięciuset dobić teraz. Nie masz opcji, nie masz szans.
osiemset!
osiemset, brawo ty! Tam już się ściemnia, Wiktoria.
Ciekawe gdzie.
No nie, no może nie ściemnia, no ale już skaczemy prawie półtorej godziny, Wiktoria.
Szesnasta! Wow!
Jesteś już tutaj.
Cztery, trzy, dwa, jeden. Jestem...
Bum! dziewięćset! Żeby nie było. Wiktoria sobie nie klika dziesięć różnych za jednym skokiem, żeby nie było, jest to wszystko fair.
Nie da się tego nawet tak zrobić. No jak mam za jednym skokiem?
A, ja myślę, jakby się chciało, to by się pewnie dało, ale ufamy ci.
Nie, bo mam tak niski skok, że się nie da. Mówię, że nie dam rady dziewięćset. Idę po tysiąc.
Ile już masz?
dziewięćset sześćdziesiąt, siedemdziesiąt.
O Jezu, dziewięćset osiemdziesiąt prawie, dziewięćset dziewięćdziesiąt prawie.
Osiem, coś.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, tysiąc!
Trzy.
Brawo! I powinnaś teraz zejść.
Nie, jeszcze troszkę.
No.
No może jeszcze stówkę wezmę.
Tak?
No.
No nie no, jak chcesz, to żeby nie było, że ja cię teraz zmuszam. Śmiało możesz jeszcze skakać. Śmiało jeszcze możesz skakać. No skaczę, no. Ja cię, ja cię...
Mówiłam, że jak kolki nie ma, to easy.
Ja cię, kochanie, nie mogę tutaj w jakimś stopniu przetrzymywać, że nie możesz czegoś robić. Się wpakowałem, to się wpakowałem. No. O, i lecimy dalej. Złotówka, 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 złotówka. Nie myślałem, że uda się jej tyle zrobić, szczerze przyznam, myślałem, że będzie tego nieco mniej, ale jestem również ciekawy, jak wam to w takim razie szło, to zgadywanie, obstawianie, ile będzie Wiktoria w stanie skoczyć, bo na ten moment masz, kochanie, ile?
tysiąc sto.
O, brawo.
Zmęczyłam się i chce mi się siku.
Oho, no to się zaczyna.
Ale jeszcze, jeszcze muszę trochę poskakać.
I po raz kolejny wstaje i Wiktoria, w takim razie masz tysiąc sto, tak?
Jeden.
I trzy, i dwa, i jeden, i bum! Hop, hop.
Muszę szybko to zrobić, bo zaraz się posikam.
Oj, Wiktoria, coś, coś tutaj pękło, mam wrażenie.
Co się stało?
Coś tam pękło, Wiktoria. Chyba nikt nie przewidział, że w ciągu półtorej godziny, czy tam dwóch godzin można tyle razy skoczyć na tej trampolinie.
Ty mnie nie denerwuj.
Ile jeszcze?
Jeszcze trochę. Mam swój cel, który chcę wbić.
Jeszcze trochę. Mianowicie?
Zobaczysz.
Obstawiam tysiąc pięćset, to by było takie, takie równe, taka ładna liczba. Chociaż patrząc na jej zmęczenie... Wow!
Wow, wow, dobra, tego się nie spodziewałem, nie wiem, czy to w ogóle nagrałem. Zrobiłaś to tak znienacka, że aż sam się tego nie spodziewałem. Ile, Wiktoria, zrobiłaś?
tysiąc dwieście.
Równo tysiąc dwieście.
Tak.
Brawo ty. Najlepszy moment wyzwania? sto, dwieście, trzysta, czterysta, tysiąc dwieście. Zadowolona? No to najważniejsze.
Zadowolona jak najbardziej.
No to w takim razie... Tak czy tak, słuchajcie, dzięki wielkie za oglądanie. Teraz klikajcie sobie tutaj i zobaczcie ostatni odcinek na kanale, w którym to, słuchajcie, jedliśmy wraz z Wiką jedzenie przez dwadzieścia cztery godziny, albo normalne, albo takie prawdziwe, albo zmielone. To było w ogóle straszną wersją, więc klikajcie, widzimy się tam, więc do zobaczenia.
Straszne.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, pa!